Witam serdecznie. To będzie chyba ciekawa giera. Zaraz wam powiem dlaczego. To będzie chyba ciekawa giera, bo zobaczcie, co wziąłem. Twisted Fate. Czy wiecie, co to oznacza? Co symbolizuje Michael Cerati w tych legendach? Michael Cerati to jest legenda, która podobno daje ci takie itemy, jakie chcesz. Taki jest zamysł. A ktoś mówi, dobra, jest Garen pod attack speeda, grałeś go? Ja mówię, no nie, widziałem na YouTubie, że jakieś chłopki grały. No ale skoro tak powiedział, to pewnie ktoś chciałby to zobaczyć. Także forsujemy Garena pod attack speeda. Co tu się dzieje w ogóle? Halo, wracaj! Co to było? Takie niespełnione marzenia przeleciały przed. Ej, szkoda. Myślałem, że to moje. O, spadło coś. <laughs> Dobra, no ale mamy tutaj jakąś dymację już. Więc sobie oczywiście ją kulturalnie tutaj trzymam. To jest Unstable Rift, okej. Nie, nie podobało mi się to. Grałem to w drugiej grze z dzisiaj, którą możecie zobaczyć na drugim kanale. Gierka bardzo dobra. Pokazałem wam kompozycję rerolową, którą będziecie mogli grać, jak się set zacznie. Giereczka bardzo dobra, udana, ale ten portal nie lubię. Portal. To nie jest portal dla mnie. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Garenie pod attack speed. Garen pod attack speed, czyli Demacja plus Juggernaut. Tak, tak, proste, klarowne. Lecimy. Mamy już łuk, więc już jesteśmy w attack speed. Miecz też, bo to Zeke. O, jest git. Dobra, super. No to Twisted już mi daje takie, jakie chcę. Biorę to, bo muszę mieć tych itemów. Więc tak. To sobie wezmę od razu. To sobie wezmę od razu. Ale to będziemy rolować. Juggernaucik, witamy serdecznie Juggernaucika pięknego. Sobie to. To jest lepsze, bo dwa.
Dobra. Więc tak to na razie wygląda. Oto jest nasz począteczek.
I have but one life to give for Ionia.
To muszę trzymać, bo to Juggernauty.
Make it count.
W ten oto sposób rozpoczyna się przygoda w nieznane. Także potrzebujemy attack speeda na Garenie. Potrzebujemy 3 Guinsoo, potrzebujemy 40 Zeke, czyli 6. Kto widział ten odcinek z 8 setu, to już wie. No i lecimy z tym. To się może naprawdę wydarzyć wtedy. No z Pandora z boxem to musimy mieć te itemy, które chcemy. Naprawdę. Twisted nam obiecał. Także jak czegoś... O! O! Wow! Jak czegoś, kurde, tutaj nie dostanę, to będę zdziwiony. No mam Radiant Zekę już. Harmonia Zekę. Harmonia kosmosu, moi drodzy. Dobra, weźmy tę demację na razie.
Where there is will, I shall go.
No proszę, dobra. Idealne itemki. Co ty masz tutaj? Random item component at the start of the next 5 round. O kurde, piękne. Piękne jak widzę. Natomiast nie tak piękne jak Guinsoo plus Zeke. Jeszcze Challenger, nie? Ile attack speeda masz? 2,27, 2,38. O kurde. Zawrotna prędkość.
Name is Samira. Try not to scare me.
Dobra. Lecimy z tym dalej.
I have but one life to give for Ionia. I must make it count.
Powtóreczki. No nie, to nie jest to. To musi być Guinsoo. Wiecie, co mi się podoba w tym secie? Podoba mi się to, że jeśli przyjdzie wam do głowy jakiś krzywy pomysł albo mi, to dużo łatwiej mi jest nagrać to. Bo jaka byłaby szansa, że ja bym odpalił tego Garena i trafiłbym Pandora's Box pod item? No bardzo mało. A teraz sobie wziąłem Twisted Fate'a i sobie wykraftowałem te augmenty pod siebie tutaj. Znaczy wytailorowałem, czy jak to mówią po angielsku. I kurde, są takie, jak chciałem. Jestem happy. Pierwsza próba, od razu mam naprawdę dobry tutaj, dobrą podstawę. Byleby się za szybko nie wykrwawić, byleby tego nie spierdzielić, a nawet jak spierdzielimy, to będzie śmiesznie przynajmniej.
No i co? Jest tu jakiś może Garen? Nie ma. Natomiast jest pasek na Zekę. Czy ona sama sobie Zekę też daje, jak nosi? Czy tylko adjacent? Może nie wiem. No chłopku. No dobra, to Juggernauta biorę. Juggernaut jest. Oczywiście będziemy rerolować to jak to klatę. Okej. Okay. Tymczasem mamy na razie bastiony na stole. A tutaj jest Demacja.
Is my home, but I'll never forget Ionia.
Ale Demacji też mi dużo brakuje. To nie. Dobra. Niech będzie. Dobra, muszę zacząć budować jakąś ekonomię, bo tu nie ma jej. Garen! Chłopku, dawaj Garena! Rozbieraj się z tego grubego chłopa. Nie Garena. To nie jest, on jest umieśniony jak... Ja to tak gadam, ale to taki żart. Niech się nikt nie obraża. Czy nie? Cała brygada próbuje tę talię zabić, a ona się leczy i żyje. I cecekuje. No kurde. No grubo tam się działo, trzeba przyznać. Grubo. Czy to jest Garen? Nie. Czy to jest attack speed? O, to jest attack speed chyba. To jest jakiś attack speed. Trzeba go tutaj zachować.
Keep your enemies close and me closer.
<clears throat> Static Shiv mógłby być, ale to jednak Guinsoo chyba. Dobrze. No dobra, mamy pierwsze 10 golda. To już jest jakiś przełom. Jakiś przełom. Natomiast tu jest Kai'Sa w ogóle, co jest? Na czwartym poziomie Kai'Sa masz, chłop, co to jest? Starter kit. Weź to schowaj w ogóle. Co ci to dało? Jeszcze się skaleczysz. <laughs> No nie no, jak się śmieję sam ze swoich żartów, to już jest chyba niedobrze. Ale dzisiaj mam taki nastrój. Dajcie znać, czy wolicie taki nastrój, czy nie. Tymczasem Jagger. Moves like Jagger się pojawiły.
Dobrze byłoby zrobić tutaj jakąś ekonomię. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej. Pchamy to do przodu. Kiedyś spotkamy Garena, spełnimy Marzena. Miały być marzenia, ale nie. Dobra, to się musi rolować. To nie jest ani Guinsoo, ani Zeke, halo. No, jeszcze jedno Guinsoo jest potrzebne, to dobra, dobra. Co się trafiło? Gargoyle Plate'y. O, jakich trzech Demacjan chcemy na tym stole? To jest pytanie, które mnie nurtuje od zawsze. Jarvana, Sonę, Garena. Dobra, to już wiem. Wszystko już kurde wiem. Także muszę coś sprzedać i to.
Demacia is my home, but I'll never forget Ionia.
Dobra. Super pięknie. Byle byśmy nie tracili za dużo HP. Co to jest? Ej, Zekę dwa razy chłop zbudował. Weź. Daj się karnąć Zekę, to. A to jest chłop, który nie ma mocno. No nie dziwię się, jak oni mają tego starter kita, zaczynają kurde z czwórkami, od razu. Co to jest? Co to jest za postać? To jest Master Yi. To to? To jest Twisted Fate. Ja pierd... No dobra, no full itemy. To Twisted Fate'em to się opłaca wszystko zbierać tutaj. To się wszystko będzie rerolować.
Never fight Ionians on their home soil.
To się będzie kręcić w te itemy, co my chcemy. Nie no, Twisted Fate jest broken. Oni zrobili coś takiego, że niby te legendy na tym drugim slocie i trzecim slocie ten lewy augment jest słabszy. Natomiast tu jest taka, kurde, synergia między tym, że to i tak jest lepszy. To jest i tak lepsze. Starałem się tym. Może będzie szansa 40 tysięcy kizów oraz Zekę. Z Zekę jest gorzej, bo Zekę to trzeba dwa razy więcej.
Najgorsze jest to, że ja zacząłem tutaj krwawić. To mi się nie podoba. Ja jeszcze nie jestem gotów tutaj, żeby coś robić. Właśnie to, że jest wszystko pryzmatyczne, sprawia, że te chłopki są jeszcze silniejsze, niż powinny być. Okej.
Guess we're fighting.
To jest... Dobra. Super fajnie, że to jest. No i dobra. Czekamy. Dobra, pokaż mi tych Juggernautów. <clears throat> Co to musi być? To musi być 6 juggerów i 3 demacje. Na 8 levelu akurat. Natomiast tutaj ciężko jest z tymi chłopkami już wygrać, no. Multicastery wszędzie. 68. Sprzedam to. Niepokoi mnie to, bo przeżywam takie piękne chwile. Ale to się kończy. Dobra, weźmiemy tutaj, kurde, jest Garen, ale wezmę chyba Garena trafię. Ja wierzę, że on przyjdzie do mnie, jak usłyszy tylko, jakiego tutaj chcę wyróżnić. Ogólnie jak trafię Garena, to od razu chyba mu zakładam te itemy. <laughs> Nawet level 1, bo chcę zobaczyć to chociaż. Przy czym jak ja robię demację, to przecież on ma tego. To przecież on powinien jednego radianta dostać, a ja mu trzecie zwykłe robię. Ja pierdolę. Do czego to doszło? Ej, dobra, dawaj to na razie na stół. <clears throat> Niech się dzieją rzeczy. Dobra, wydaje mi się, że ja na tym poziomie będę szukał Garena teraz już. Bo ten stół jest za słaby. Natomiast mam 3 Guinsoo i ja muszę zobaczyć to w akcji. Ja się z tym nie pogodzę, że w ogóle to, że mam te 3 itemy, nie mogę ich kurde używać. Cały czas je roluję. Uparłem się tylko na zekę, nie?
Dobra, 56 HP. To już trzeba szukać Garenów. Albo jakiegoś lepszego stołu. Jest tu Garen. Nie ma. Tutaj Jagger. Tutaj może takie coś. Żeby to wziąć. Nie. Kurde, za wolno myślę w tym secie. Dobra, nie widzę rzeczy. Rzeczy. Jaggerek. Dobra, zróbmy tak. Teraz trzeba mu założyć te wszystkie gildy. Zobaczcie, co zrobi tym. <laughs> Co zrobi? Dostanie w plecy. 800 damage'a zrobi. Garen, gdzie ty jesteś? Naprawdę nie ma Garenów. Był na kole, no. Ale ja nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby po Garena iść na kole. Chłop jak to zobaczył, to aż uciekł. Kurde. Nie jest kolorowo, chłopki, no. Nie ma Garenów. Tutaj nic nie ma, nic nie ma, okej. Jedna roleczka, pyk, dobra. Okej, uspokajam się. Przepraszam. <laughs> Jakieś komponenty. Taki pasek. Nie ma? Może zaraz będzie. Dobra, są jakieś takie rzeczy. Ale gdzie jest Garen? Dobra, jest. Jest Garen. To sprzedajemy, to sprzedajemy. Garen. To out. To w stół. To w stół. To jeszcze. Demacja. Demacja? Chyba tak. Teraz tak, tu. I tam jest jeszcze jedno zekę. Dobra, jest jeszcze zekę. Czy brać mam, kurde? Ej, to jest... Nic się, kurde, nie wydarzyło. Dobra, biorę to. Dobra, szukam dalej Garena level 2. Może to o to chodzi, tak? Nic nie zrobił chyba. O! Dwa razy zekę! Dawaj! Chłopku! Dawaj zekę.
Dobra. Dawaj tego Garena też.
I've got you.
No dawaj, Garen!
Demacia, now and forever.
Lepsze?
Demacia, now.
Dobra, ja już skipuję, bo Garena muszę mieć. Level 2. Kurde, Garen! Garen! Nie ma go! Nie ma go, tego Garena. Nie da się, chłopki. Nie wiem, ten Garen zrobił 1700 i zniknął. <laughs> Tutaj Warwick próbuje coś wykierować. Dobra, nie wiem, Garen 2, please. Na siłę to wciskam, nie? Te itemy to są naprawdę... Ten Twisted Fate on mnie nie oszuka, on daje mi totalnie to, co ja chcę. Ale tego Garena nie mam. Dobra. A czekaj, dobra, jeszcze. Mogę rolować teraz. Jest Garen! Jest Garen, jest Garen. Ja wiecie, co zrobię? Ja zrobię tak. Tak. Czekaj, to Warwick <laughs> Zekę tu nie daje nikt. Dobra, nieważne, patrz, Garen. Dobra, odpaliłem go. To chodziło, on musiał być gdzie indziej teraz. Dobra, kręci się. Dawaj, Garen. Dawaj, Garen, dasz radę. Prawie. Dawaj te fale rób. Nic nie dało, nie da się go zabić. Dobra, jest. Więcej Zekę! Panowie, więcej Zekę. Pasek? Pasek. Tam jest Jagger fajny, ale dobra. O, co ja się wygłupiłem tutaj z tym Warwickiem. Dobra, cicho, Garen tutaj. Tu. To jest taka biedna wersja tej kompozycji, bo ja nawet do 7 levela nie doleciałem. <clears throat> Ale widzicie, giereczka mnie nie rozpieszcza. Robię to wszystko dla was tutaj. No. Dobra. Teraz dobrze jest. Teraz jest jednak dobrze. Może zrobimy tak. Tak? No to tak. Chodzi o to, że tutaj musi jeszcze jedno.
Może nie zginę jeszcze, co? Dobra, Garen, ile masz attack speeda? Pokaż. 0,97 i uwaga. Pyk, 1,80. Number of speeds, dużo. Dobra, 3. 4. Zeslowowali mu attack speeda, to zbrodnia dla niego jest. Dobra, 5. <laughs> Zrobił to, co miał zrobić. Ale damage'a to nie robi. Dobra, dawać Zekę tutaj, kurde, bo Garen, on jest zestresowany już. Ja mógłbym te itemy ubierać, ale ja wierzę, że tu Zekę się wydarzy zaraz.
Ionia. Place was so damn quiet.
Dobra, trzymaj.
Long.
Rolować tych chłopków tutaj? Ja bym tam, ja po drodze jak tego Garena szukałem, to ten Warwick był, to on by się tutaj rolował. Kurde no. Szukać tego Zekę dalej, czy wrzucać to? Wiecie co, ja wrzucam. Ja tutaj trochę wrzucę, bo no muszę przetrwać, nie? Zaraz będę tutaj coś rolował zaraz. Bo brakuje mi... To co? No brakuje mi zaraz... Wszystkiego mi brakuje. Ja nie mogę przegrać, halo! Halo, jak to? Co jest? Dobra, dwa. <laughs> Dobra, mamy jeszcze tutaj rundę i tutaj rundę. Powiem tak, ten Garen jest do dupy. Totalnie. Ale dobra zabawa jest. No i co? Tu jest miecz już, a tutaj miecz się trafi. To ten lewy item, on się przerolowuje, oszukali mnie. Dobra, masz. Ej, to ja ten item mogłem ciągle wkładać. Tylko ja myślałem, że to był impostor ten item, on udawał. Kurczę no. Dobra. Czyli mogłem z jednym itemem więcej grać. Cóż, za dużo mam tych itemów, wszystko mi się pomyliło. Mamy tu coś? Nie. A teraz? To nie jest pas... O, ale nie, to dalej jest to. Dobra, szukam tego Warwicka może chociaż. Albo tego Jaggera tam, co mam.
Home, but I'll never forget Ionia.
Ionia.
Dobra, Jagger, dawaj.
Place was so damn quiet before I came along.
Ja kliknąłem go! Co za Jagger. Dobra, weź ty tam lecz się tym Warwickiem. Kierujemy ich. O nie, to ta Kai'Sa Sorcerer. Garen się kręci.
Dobra, dobra. 40 to muszę ją pokonać. Okej. Już myślałem. Dobra, Warwicka dawaj. Zekę tutaj, pasek. No gdzie ten pasek? Dobra, Warwick.
I have done.
Warwick, please. Jeszcze. Nice. Dobra, trzymaj to. No nie mam kurczę Guinsoo na nim. Dobra, szukam Zekę. Ten Warwick też jest mocno zbufowany przez tę Zekę teraz. To musi działać. Ta kompozycja musi działać. To jest tak naprawdę Warwick carry z tego Garena, ale on też tutaj chciał się popisać. O kurde, Warwick jest tak cecekowany, że on nic nie robi. On 1000 damage'a zrobił. No i koniec. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Całuję seeds.